Dany jest ciąg arytmetyczny, stosunek sumy dziesięciu początkowych wyrazów o numerach parzystych do sumy dziesięciu początkowych wyrazów o numerach nieparzystych jest równe dziewięć ósmych. Suma wyrazów trzeciego i siódmego jest równa dwanaście i mamy wyznaczyć wzór ogólny tego ciągu. W takim razie w liczniku będziemy musieli zapisać liczby parzyste. Będzie to A dwa dodać A cztery dodać A sześć dodać, zróbmy sobie kropeczki i tak dalej, do dwudziestego wyrazu naszego ciągu i w mianowniku liczby nieparzyste, czyli mamy pierwszy, dodać trzeci, dodać piąty i zróbmy tak samo, plus trzy kropeczki, dodać A dziewiętnaście, czyli dziewiętnasty wyraz naszego ciągu. Wiemy, że to jest równe dziewięć ósmych. Z treści zadania również wiemy, że trzeci wyraz naszego ciągu plus siódmy jest równy dwanaście, czyli należy wyznaczyć wzór ogólny naszego ciągu. Czyli będziemy korzystać tutaj ze wzoru na A N jest równe pierwszy wyraz dodać nasze a i w nawiasie mamy n plus minus jeden razy różnica tego ciągu. Czyli możemy tutaj zauważyć, że suma dziesięciu początkowych liczb naszego ciągu, w takim razie możemy zauważyć, że w liczniku będziemy mieli razy dziesięć tych liczb, tak? Bo tu będzie jakby dziesięć liczb oraz w mianowniku również dziesięć liczb. W takim razie zapiszmy sobie to, że A dwa dodać A dwadzieścia, podzielić to na dwa i zróbmy razy dziesięć. No i w mianowniku robimy to samo. W takim razie będziemy mieli A jeden dodać dziewiętnaście przez dwa razy dziesięć i to jest równe dziewięć ósmych. W takim razie dwójka z dziesiątką nam się będą skracały. Będziemy mieli A dwadzieścia plus A dwa i mamy razy pięć. Podzielić to przez A jeden dodać A dziewiętnaście, mamy razy pięć, to jest równe dziewięć ósmych. W takim razie będziemy mieli A dwa dodać A dwadzieścia, podzielić przez A jeden dodać A dziewiętnaście i to jest równe dziewięć ósmych, no bo piątka z piątką nam się skróci. Ze wzoru ogólnego naszego ciągu arytmetycznego możemy obliczyć tutaj, że drugi wyraz to inaczej będzie pierwszy dodać różnicę naszego ciągu. Dziewiętnasty wyraz naszego ciągu to jest pierwszy dodać osiemnaście r oraz A dwadzieścia to jest u nas pierwszy wyraz dodać dziewiętnaście r. Wtedy stosunek sumy możemy zapisać w następujący sposób. Podstawiamy, czyli zamiast A dwa zapiszemy sobie jako A jeden dodać R plus A dwadzieścia to jest u nas A jeden dodać dziewiętnaście r. Dzielimy to przez A jeden Dodać i mamy tutaj w mianowniku dziewiętnaście, czyli to będzie pierwszy, dodać osiemnaście r, to jest równe dziewięć ósmych. Redukujemy wyrazy podobne. Mamy dwa a jeden dodać dwadzieścia r przez dwa a jeden i mamy dodać osiemnaście r, to jest równe dziewięć ósmych. Dwójkę możemy wyłączyć przed nawias i w nawiasie zostaje nam a jeden dodać dziesięć r i w mianowniku tak samo dwa, w nawiasie mamy a jeden dodać dziewięć r, to jest równe dziewięć ósmych. Mnożymy to na skos, czyli będziemy mieli osiem, bo dwójki nam się tutaj poskracają. Mamy a jeden dodać dziesięć r i to jest równe dziewięć. Pierwszy wyraz dodać dziewięć r. Wymnażamy osiem pierwszy wyraz, czyli a jeden dodać osiemdziesiąt r jest równe dziewięć a jeden dodać osiemdziesiąt jeden r. Redukujemy tutaj wyrazy podobne, czyli będziemy mieli minus a jeden jest równe naszemu r. Przekształcamy równanie, to nasze z treści zadania, czyli mamy w treści zadania, że a trzy dodać a siedem jest równe dwanaście. Za a trzy podstawimy sobie pierwszy wyraz, dodać dwa r i za siódmy wyraz to podstawimy jako a jeden dodać sześć r to jest równe dwanaście. W takim razie mamy dwa a jeden dodać osiem r to jest równe dwanaście. Dzielimy przez dwa, czyli pierwszy wyraz dodać cztery r jest równe sześć. Czyli aby wyznaczyć wartość pierwszego wyrazu naszego ciągu oraz tą naszą różnicę, musimy to zapisać najlepiej w układzie równań. Będziemy mieli minus a jeden jest równe r oraz a jeden dodać cztery r jest równe sześć. W takim razie możemy przyrównać do siebie, podstawiamy wartość różnicy z pierwszego równania do drugiego. a jeden dodać cztery razy minus a jeden jest równe sześć. W takim razie mamy minus trzy a jeden jest równy sześć. Dzielimy przez minus trzy, otrzymujemy w ten sposób, że pierwszy wyraz naszego ciągu to jest minus dwa. Obliczmy w takim razie różnicę, to jest minus a jeden. Tak jak zapisaliśmy tutaj, czyli będziemy mieli minus minus dwa jest równe dwa. W takim razie różnica naszego ciągu to jest dwa, a pierwszy wyraz naszego ciągu to jest minus dwa. I teraz możemy wyznaczyć wzór ogólny naszego ciągu arytmetycznego i korzystamy z tego wzoru. Podstawiamy. W takim razie będziemy mieli, że nasze a n jest równe minus dwa dodać n minus jeden razy dwa to jest równe minus dwa dodać dwa n minus dwa, będziemy mieli dwa n minus cztery. Dwójkę możemy wyłączyć przed nawias i w nawiasie zostaje nam n minus dwa.